Siema, siema widzu, dzisiaj macie jakiś dzień nauczyciela czy coś, no mniejsza jaki macie dzień, ale dzień jest idealnym dniem, żeby grać na Zeblocku, więc wbijajcie na Zeblocka, ale też jest idealnym dniem, żeby obejrzeć jedną z naszych ulubionych postaci na tym kanale w ostatnim czasie, czyli Queen of the Czernia, czy jakoś tak. Jak wiecie, to jest była dziewczyna CZUXa i też była dziewczyna Piotrka. Piotrek to jest taki CZUX V2, ale mniejsza z tym. Teraz się buja z jakąś tam koleżanką, z którą była kiedyś pokłócona. Nie wiem, to jest większy lore niż w jakimś, kurde, grze o tron czy coś takiego, więc nie próbuję nawet jakby to zrozumieć, ale za to próbuję rozumieć ludzi, którzy nie zostawiają lajki pod filmami. No to są dosłownie debile. Więc nie bądź debilem, zostaw lajka, zostaw też subskrypcję, jeżeli jej nie masz, no bo zgaduję, że jest jakaś jedna osoba, której jej nie ma i to jest w ogóle największy przegryw życia. <laughs> Ale dobra, mówiąc o przegrywach, znaczy, <clears throat> mówiąc o Queen of the Black, oglądamy odcinek, gdzie ja ostatnio w ogóle mówiłem, że ja tęsknię za Mateuszem Chmielarkiem, czy jak mu tam, bo Mateusz Chmielarek kiedyś nagrywał, że się wkrada do dziewczyny domu, czy coś takiego i się chowa w szafie. No to Queen of the Black nagrała, że się wkrada do domu Filipa Zabielskiego. I to dzisiaj właśnie <laughs> obejrzymy. W lewą ręką zostawcie lajka, jakbyście mogli, bo naprawdę was to nic nie kosztuje, a mnie mega uszczęśliwia. Tym bardziej, jeżeli chcielibyście kwarantannę V2 z Zebem, to zostawcie lajki. Powiedzmy 30 tysięcy lajków pod tym filmem będzie daily, długo czy coś. A w prawą rękę weźcie sobie oczywiście GBS-a z kodem ZEBO, 20% zniżki macie na najlepszą kawę na internecie. Boxdel, Rafonix, wszyscy to reklamują, więc dlaczego jeszcze tego nie masz?
Jesteśmy pod domem Star House.
Właśnie zaraz się do nich wkradamy, więc no, cichutko. Pokaż.
Ej, ale... O kurde. Ej, ale to jest mocne.
Myślisz, że coś między nimi
Ja cię kręcę.
A nie wiem, co ty tam robiłeś wtedy.
Skonfiskuję to.
Już patrząc na sam wstęp, czyli intro, które powinno cię trzymać w intensywności czy coś, żebyś oglądał cały film, to już widać, że to jest takie fejkowe i zgaduję, że to jest wszystko ustawione, ale nie ocenia się książki po okładce czy coś takiego. Dajmy jej szansę, może to jest prawdziwe, że naprawdę się tam wkradli. Wierzę w to.
Siemanko misiaczki, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj jestem znowu z Majcią.
<laughs> Co za jakiś Power Ranger, co tu chodzi?
Strasznie ciepło.
Widzicie, mamy na sobie jakieś ciekawe rzeczy, co zaraz powiem.
Ciekawe? Owszem. Ładne? Nie. Nic nie pobije zebranek i to chyba każdy się zgodzi w komentarzach ze mną, tak?
Ale główną atrakcją dzisiejszego odcinka będzie to, że wkradamy się do Filipa do domu.
Tak, do domu. Jak Tak, Star House.
Star House.
Jest godzina.
Jest godzina 22:43.
My tam musimy dojechać, więc jeszcze jakieś pół godzinki sobie doliczcie, więc będziemy tam na jakąś 23 parę. Także no, ani nic nie wiedzą.
Mamy nadzieję, że będą spali, bo chcemy się wemsnąć oknem i żeby się nie skapnęli, że spędzamy u nich noc.
Tak. Albo garażem, jeszcze nie wiemy czy.
Okej, powiedzmy, że to jest prawdziwe. To dlaczego oni liczą na to, że okna akurat będą otwarte, a nie jest praktycznie zima i nie jest czasem na zewnątrz zimno? Wątpię, że ktokolwiek jest taki jak ja i w zimę ma otwarte okno, więc zgaduję, że wszystkie okna by były normalnie zamknięte. Poza tym, o co chodzi z tym minionkiem po prawej? Dosłownie ona tylko jakby przytakuje. Tak, Starhouse, tak, jedziemy, tak. <laughs>
Zobaczymy, jak będzie bezpieczniej.
Plan jest taki, że chcemy po prostu podejrzeć, co robią.
Super, idealny pomysł. Pokazać, że to jest normalne, że się wkrada do kogoś do domu. A potem ci sami influencerzy mają ból dupy, że o Jezus, czemu widzowie stoją pod moim domem, jak oni tak mogą.
Po prostu my musimy się zemścić za to, co zrobili. Jak nie oglądaliście, to zobaczcie za co. W ich odcinku.
Jeszcze zanim pójdziemy do Filipa domu, to chciałybyśmy Wam powiedzieć o naszym nowym merchu, który z Mają mamy. Jak widzicie, są to laleczki, które mamy wytatuowane już z 2018 roku, tak?
Czekaj, nie ta ręka tu! Au! Tak, tak. I to są bliźniaczki tak samo jak my, także to jest merch idealny dla przyjaciółek na przykład.
Bliźniaczki, przyjaciółki. Dwie różne rzeczy generalnie chciałem tak was poinformować. To jest takie cringe'owe, jak są takie psiapsiłki, o Jezus, jesteśmy bliźniaczkami.
Ale nie tylko. I tutaj będą takie buckety, jak sobie właśnie widzicie, będą t-shirty i będą też bluzy.
Wiecie, ja nie chcę się czepiać, ale to czasem nie są po prostu nahaftowane postacie z jakiegoś tam anime kreskówki, czy tam serialu, czy cokolwiek. Bo generalnie jak coś nie jest oryginalnie zrobione pod ciebie grafika, to raczej musisz licencję wykupić. Ale zgaduję, że od takiego Japończyka, który wymyślił tą kreskówkę, licencji nie wzięliście. No ale po co mieć licencję? Po co się pytać, skoro on i tak w Japonii mieszka i nie obejrzy twojego filmu, tak? Przypomina mi się akcja z Klaudusiek chyba sprzed 2 lat, co ukradła tą pandę. To były czasy.
To byłoby super.
To w środę jest drop.
Merch i drop, tak trochę to się nie kalkuluje mi coś.
Szukamy miejsca, żeby się wkraść do środka.
Tak, może zostawili jakieś drzwi otwarte czy cokolwiek, bo słyszałam, że na basenie często tak nie domykają po prostu tego.
Tak. Nagle słyszała, że na basenie nie domykają tego, bo to jest coś normalnego. Jak prowadzisz konwersację z kimś, jak jesteś u nich w domu, to oczywiście, że oni ci po prostu mówią, no, nie domykamy czasem tego basenu. No, tak, legit 100%.
Dobra. Nagrywam to ręką, żeby było wiarygodnie.
Oho, upewnianie o wiarygodności równa się, to nie jest wiarygodne, tak? To każdy o tym wie, że to jest fake. To jest tak bardzo fake jak to Mateusza Chmielarka i obydwoje też przez okno się wkradają do domu.
Raczej nie, ale super, bo że mógłbyśmy sobie nawet teraz popływać tutaj.
Patrz. Patrzcie, moi kochani, jesteśmy tutaj u nich na basenie, niestety jest zamknięte, ale to ogarniemy jakoś, jak to otworzyć.
Dobra, już.
I patrzcie jeszcze, co tutaj mamy.
Mamy flaminga, więc zaraz porobimy focie na Insta w tym flamingu.
Ej, stary,
Wkradasz się do kogoś do domu, robisz sobie fotę na Insta, na flamingu, na ich basenie. To jest pierwsze, o czym myślisz. Aczkolwiek, jeżeli tak na serio do kogoś do domu się wkradasz, to jakby no i tak jesteś cymbałem, więc w sumie czemu ja kwestionuję to, co oni robią, jak już się wkradną?
Nie wiem, boję się, wszyscy w tym domu żyją jakoś. Spali, kurde, jest 23. Patrzcie, solidarność, że jest 23:40, a oni nadal nie śpią.
Wiecie co? Wydaje mi się, że w godzinę każdy wam wierzy i nikogo to nie obchodzi, jaka jest godzina. I to, że pokażecie godzina, że jest 24, to raczej nie zmieni faktu, że to wszystko jest ustawione, a pewnie wy tak myślicie czy coś. To jest tak samo jak u Dawida Czecha. To, że o 3 w nocy jedzie do McDonalda i zamawia coś za 666, to nie oznacza, że to naprawdę diabeł będzie i tak dalej.
Patrzcie, oni tam grają w bilarda, ale nie mogą nas zobaczyć. Ale nie spodziewają się nas tu w ogóle. Rzucimy im to, bo jakby chcemy zrobić ich reakcję, zobaczyć ich reakcję, uciekniemy szybko, dobra. Ciekawe, ciekawe, ciekawe. Cicho.
No tak, jest 24, więc to musiał być duch, który to popchnął. Wcale się nie domyślili, że ktoś jest i wcale nie widzieli jej twarzy, jak tam dosłownie się cała ujawniła i było widać, jak Filip Zabielski patrzy w jej stronę, jak ona to rzuca, więc no XD. One popełniają ten sam błąd, co Mateusz Chmielarek, że jak już chcesz to ustawiać, to przynajmniej jakby, no kurde, ustaw to tak, żeby to aż takie bardzo ustawiane nie było. Wiecie, o co mi chodzi, że no jakby kurde, dosłownie się na nią patrzył.
O kurde, ktoś tam jest. Ja też. Słabo, słabo. Dobra, musimy się jakoś przewieźć. Może na kucaka czy coś. No dawaj, przeciągniemy się. Przeszukaj. Dobra, udało się, jesteśmy w kuchni.
Tutaj ponownie widać, jak się próbują czołgać, ale im to nie wychodzi, to czołganie, więc jak najlepiej pokazać, że uniknęliście kontaktu z kimś, po prostu wyciąć cały fragment. Przez kolejny fragment cały czas szeptają i otwierają im lodówkę, próbują jeść brzoskwinie, czy tam ananasa, ale ten ananas jest spleśniały, fuj i nudne generalnie. A po tym, jak szeptają i są bardzo cicho, nagle otwiera sobie chrupki, w sensie nie chrupki, tylko tam płatki.
To się na pewno darujemy.
Słuchajcie, jeżeli próbujecie być cicho, bo się wkradliście do kogoś do domu i na przykład jesteście złodziejem i próbujecie ukraść komuś telewizor, to polecam nie otwierać chrupek w ich domu, bo jest minimalnie głośno. Ja wiem, co ona czuje, w sensie nie wiem, co ona czuje, no bo to jest fake i ona o tym dobrze wie i ma wyrąbane, czy jest głośno, czy cicho. A na przykład jak ja idę do kina i próbuję przemycić chrupki i przemycam te chrupki, ale potem otwierasz te chrupki w czasie filmu, to cała sala kinowa cię słyszy i jest przypał.
Ej, co? Ej, co wy tu robicie?
Co się dzieje tu? Coś tu wyda... O nie, nie, Klaudia, spójrz na to.
Co to jest? Ej, co wy...
Hej,
Nie, znowu one,
Ty je
Klaudia!
nie, znowu
zaprosiłaś?
Hej!
one, ja wychodzę, znowu one, nie.
Nie, ale co zrobicie?
A wy żarty sobie robicie?
O kurde.
Kto was tu zaprosił?
Nie wiem, irytuje mi Filip Zabielski, więc zakończmy to na tym momencie, bo nie chce mi się oglądać aktorstwa Filipa Zabielskiego, ja bardzo podziękuję. Ale też tobie, widzu, podziękuję i chciałem poinformować Queen of the Black, że takie filmy, ja nie wiem, ona może myślała, że to będzie miało miliony wyświetleń, bo się wkradła do domu jakiegoś tam Star House, ale to było totalnie nudne. <laughs> To było tak, to nawet nie było aż tak bardzo głupie, w sensie to było głupie, ale głupio nudne. Mateusz Chmielarek jak to zrobił, to było to tak głupie, że aż bardzo głupie i dlatego ciekawe. No, widzu, ty zostaw lajka i subskrypcję, jakbyś mógł. Ja sobie idę teraz grać na Zebloku, ty też idź grać, bardzo polecam. No i widzimy się jutro, dzień jak codziennie, bo my się dosłownie codziennie widzimy. Na razie. Nudzisz się? Nie masz co teraz robić? Zapraszam cię na mój serwer Skyblock, który jest inny niż każde. Buduj wraz ze znajomymi, poznawaj nowych znajomych, przechodź trzy różne poziomy Skyblocka, zwykły, endowy oraz netherowy. Codziennie odbieraj nagrody, zaadoptuj swojego peta, niektóre z nich dają ci różne bonusy, bardzo fajne. Bierz udział w konkursach, otwieraj codziennie skrzynki, otwieraj swój sklep, handluj z graczami, rób co chcesz, wbijaj na Zeblocka, to jest dosłownie najlepszy serwer Minecraft, który kiedykolwiek zobaczysz. No, sam przetestuj. zeblock.pl, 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 zeblock.pl. Wbijaj tam, kuźwa, ile razy jeszcze muszę mówić? No już, sio.